Dzień dobry Państwu. Dzisiaj w imieniu Nowego Ekranu z Januszem Szewczakiem mówi Andrzej Budzyk, niesforne dziecię Gutenberga. Trochę będziemy mówili o książkach, trochę będziemy mówili o tym, skąd mamy tą wiedzę, którą mamy, i trochę będziemy mówili o tym, co było przed 80 rokiem. Niedawno skończyły się targi majowe. Impreza dla Polaków szalenie ważna i od wielu, wielu lat się powtarzająca, dlatego, bo my obaj jesteśmy z tego pokolenia, które w PRL-u musiało nabywać wiedzę poprzez samokształcenie i poprzez czytanie bardzo różnej literatury. I kiedy byłem w tym roku na targach książki, to poszedłem tam wyłącznie w jednym celu. Otóż chciałem wziąć, i jestem w trakcie czytania historii ładu politycznego Francisa Fukuyamy, pierwszego tomu od czasów przedludzkich do rewolucji francuskiej, dlatego, bo on za kilka dni przyjedzie w Polsce i mam nadzieję, że jak się zmierzę z tą książką, to będę mógł z nim przeprowadzić wywiad. I jest to osoba, tak powiem, która no, bardzo dużo kosztowała Krajową Izbę Gospodarczą i Rebis, dlatego, bo prawdopodobnie około 100 tysięcy dolarów trzeba było zapłacić, żeby był gościem w Polsce. Ale to, tak powiem, sprawa uboczna. Przy okazji, w trakcie targu z wieloma osobami młodszymi od nas rozmawiałem o tym, że praktycznie rzecz biorąc nie wiadomo, skąd my mamy wiedzę. I wtedy poszukałem publikacji, która ukazała się w czerwcu, Jerzego Wittlina, jednego z licznych jego wademekum i poradników, która to książka opracowana była w maju i w czerwcu, a w lipcu 80 roku dostałem ją jako wsparcie do organizowania Solidarności w województwie tarnobrzeskim. A książka nosiła tytuł Wademekum dla występujących z okazji. Mając tą książkę, przeprowadziłem dość ciekawy projekt. Mianowicie z tej okazji dzisiaj z kilkoma osobami w Sejmie, które występowały z okazji, rozmawiałem. A w tej chwili rozmawiam z kolegą Szewczakiem, żeby właśnie powiedział, jak on zdobywał wiedzę, z czego się uczył na początku lat 80., wtedy, kiedy wiedza zachodnia przez nas była zdobywana w bardzo dziwny sposób. Ja na przykład negocjowania uczyłem się z niemieckiego poradnika Uczciwa kłótnia małżeńska, bo tą wiedzę tylko dysponowały osoby pracujące w handlu zagranicznym albo w służbach.
I to po tym wstępie chciałbym, żebyś kilka słów powiedział, skąd umiesz to, co umiesz i dlaczego jesteś ekonomistą.
Janusz Szewczak, główny ekonomista SKOK, ale tak naprawdę jestem z wykształcenia prawnikiem ze specjalnością prawo finansowe. Dzisiaj ten splot ekonomii z prawem jest już tak silny, że nastąpiła, jak to niektórzy mówią, ekonomizacja prawa, albo że ekonomia stała się sfinansowana, przyjęła ten element prawa finansowego w dużej mierze. No bo dzisiaj, tak prawdę mówiąc, ekonomia to dzisiaj przecież podatki, to kredyty, to długi, to inwestycje i tak dalej, i tak dalej. Wszystko właściwie bardzo precyzyjnie regulowane przez przepisy prawa, ustawy poszczególne, przynależne poszczególnym działaniom gospodarczym, ekonomicznym. Ale wracając do tego pytania, skąd ta wiedza? No jednak nie było wtedy prywatnych uniwersytetów, uczyliśmy się na uczelniach państwowych. Zachowana była część tej kadry ludzi absolutnie wybitnych, starej daty, profesorów lwowskich, wileńskich, którzy no, mimo innego systemu jednak próbowali przemycić Polakom autentyczną, wartościową wiedzę. Tą wiedzę, no, która przecież zasadza się często na fundamentach jakiejś cywilizacji łacińskiej, prawda? Ja, jeśli chodzi o prawo finansowe, korzystałem z przedwojennych podręczników czy pozycji, które były dostępne, Rybarskiego, profesora Rybarskiego, Daltona, no to byli jednak, może inaczej, to prawo finansowe było wtedy tak mało istotne, że te pozycje przedwojenne były dostępne w tym sensie. To nie był element polityczny, historyczny, w związku z tym nie był on jakby nie do osiągnięcia. Natomiast jeśli chodzi o świat, no mieliśmy przecież wiedzę ograniczoną, co do tego, co się dzieje w gospodarkach światowych, w światowej ekonomii, w finansach światowych. To przyszło dopiero z początkiem lat 90. I wtedy ten dostęp oczywiście stał się inny. Na pewno udostępnienie internetu na masową skalę stało się fundamentem powszechności dostępu do wiedzy. I dzisiaj nawet w społeczeństwach biednych, niezamożnych internet jest tym głównym źródłem wiedzy, prawda?
No tak, ale wtedy, kiedy nie było internetu, za PRL-u myśmy się uczyli przez encyklopedię.
Zgoda, zgoda, ale
Ja do dzisiaj mam wydaną powszechną encyklopedię Prawo na co dzień w 1961 roku, w okresie, kiedy właśnie próbowano pewne zmiany prawne wprowadzić w Polsce i to wtedy było świetne narzędzie, do powszechnej wiedzy prawnej, dlatego, bo nakłady tych książek były ogromne i one do dziś są.
Tak, tak. Można było absolutnie.
Ja z tej popularnej encyklopedii właśnie nabrałem sympatii do prawa i nabrałem zdolności do samokształcenia się, bo na tym się opierało całe nasze zawodowe życie. Mieliśmy rzeczywistość PRL-owską i mieliśmy jakąś po części trochę bajkową rzeczywistość z innej strony, czasami znaną, nie wiem, z wyjazdów do pracy.
No wie pan, wiesz, ale wtedy się więcej na pewno czytało, prawda? Czytaliśmy więcej książek. Chodziliśmy na spotkania różnego rodzaju, autorskie, na spotkania z ciekawymi ludźmi. Dzisiaj właściwie młode pokolenie, moim zdaniem, książek nie czyta.
No i uważam, że to jest ogromny błąd nad tym.
Korzysta wyłącznie z internetu jako źródła wiedzy, dość przecież specyficznego. Ja na przykład nie mam konta na Facebooku i nie korzystam z niego.
Ja również.
Uważam, że to jest źródło do szpiegowania głównie ludzi, a poza tym do takiej, dla ludzi, którzy nie są w stanie nawiązać osobistych relacji ludzkich i rozmawiać o problemach, rozmawiać o sprawach.
To jesteśmy obaj poza Facebookiem.
Jesteśmy poza Facebookiem i
A przy tej sytuacji, kiedy Facebook wszedł na giełdę, tak powiem, jako ekonomista i finansista uważasz, że należałoby to zmienić, czy dalej nie należy być na Facebooku, bo
no właśnie. Myślę, że tak, uważam, że to spory, spory przekręt z tym Facebookiem będzie. Ludzie już potracili pieniądze i to znaczne w stosunku do tego, co do ceny emisyjnej, po jakiej tam to się ukazało, tych 38 bodajże dolarów za jedną akcję. W ogóle to jest, twierdzę, że Facebook, tego typu portale społecznościowe jest to pewna moda. Jest to pewna moda, tak jak była moda na noszenie melonika w pewnym okresie, tak teraz jest moda na...
No dobrze, ale była moda na tulipany i wiadomo, czym ta moda się skończyła, to była ogromna katastrofa ekonomiczna.
Przeminęła, skończyła się katastrofą, bankructwami, tak. Tak, no kryzysem ogólnoświatowym, nawet można powiedzieć kryzysem gospodarczym,
Czy moda na portale społecznościowe może się też skończyć takim kryzysem jak internetowa bańka mydlana na początku wieku?
kryzys tulipanowy. Absolutnie tak. Absolutnie tak. Absolutnie tak. Tak, absolutnie tak, jak właśnie ta bańka internetowa w 2001 roku, jak kilka tych pomysłów, które miały zrewolucjonizować właśnie dostęp do wiedzy. No, na razie można powiedzieć tak, no, telefony chyba nie znikną, te notebooki czy iPhony, one będą doskonalone i tak dalej, ale wyobraźmy sobie jakiś ogólnoświatowy kryzys związany z, nie wiem, z wybuchem kilku wulkanów, i padnięciem sieci, czy padnięciem sieci energetycznej w jakimś dużym kraju. No właściwie można powiedzieć, ludzie by...
No jakieś zalążki mieliśmy w Stanach Zjednoczonych wtedy, kiedy przestarzałe elektrownie, że tak powiem, nie dały rady.
No mieliśmy, wyobraź,
I
tak, Japonię po wybuchu Fukushimy możemy sobie też całkiem poważnie brać pod uwagę jakieś cyberwojny, cyberataki na systemy łączności poszczególnych krajów, które są przecież praktykowane. Tu Chińczycy są absolutnymi mistrzami.
czy to twoim zdaniem znaczy, że należy się trochę cofnąć do lat 70., gdzie pracowało się nad doskonaleniem takiego komputera, który nie wysiada, czyli ludzkiego mózgu? Przecież mieliśmy Garczyńskiego w Polsce z całymi różnymi sposobami zapamiętywania, ale też mieliśmy i mamy De Bono w Stanach Zjednoczonych. Tam zresztą też wiele się mówi o tym, że Amerykanie nie potrafią myśleć, że technologia po prostu zabija kreatywność, innowacyjność i zdolność do radzenia sobie wtedy, kiedy nie ma iPhone'a.
Ja nie podzielam tą dzisiejszą stronę Nowego Ekranu, tekst pana Ryszarda Opary, nie ma myślenia, nie ma istnienia. Myślę, że to jest kwintesencja tego, o czym my dzisiaj rozmawiamy i jaki problem stoi przed światem. Ja zresztą taką anegdotę, taką historię chciałem przytoczyć, którego byłem świadkiem. Będąc za granicą, rozmawiałem na wakacjach, po prostu poznałem mężczyznę, który cały czas coś pisał na ołówkiem takim kopiowym na karteczkach. I ponieważ mnie to jakby zaintrygowało, zapytałem, co on robi. Później żeśmy przeszli na jakieś takie bardziej już prywatną rozmowę i okazało się, że on jest wielkim specjalistą w Stanach Zjednoczonych od zabezpieczania systemów informatycznych, bankowych, firm wielkich, koncernów i tak dalej, i tak dalej, również stron jakichś rządowych. No i ja pytam go, no dobrze, no to rozumiem, że ty masz tam w domu jakiś, czy tam gdzie pracujesz, w tym swoim biurze, jakieś wielkie telebimy, jakieś komputery, systemy i tak dalej. On mówi, nie, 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 ja sobie tak ołóweczkiem tutaj na takim właśnie piszę to jak to zabezpieczyć, te algorytmy, jak to wszystko i tak dalej, a potem mówię, jak to już przemyślę i dojdę do tego, no to potem palę to w kominku, mówię, no i dopiero wprowadzam do systemów zabezpieczeń i tak dalej. No to pokazuje, że nawet,
No najsłabszym ogniwem jest jednak człowiek w tych wszystkich systemach. Wystarczy zadzwonić do sekretarki i w sposób miły zapytać ją o telefony do ważnych członków zarządu firmy i w 80% taką wiedzę się uzyskuje. Można się wtedy włamać do każdego systemu najlepiej zabezpieczonego Na tej zasadzie, że wie się, co robi uczestnik, człowiek w tym wszystkim.
ale te No te systemy, tak, te systemy,
Portier prawdziwej informacji.
z drugiej strony te systemy już zabezpieczeń, te systemy informatyczne tak się skomplikowały, że na przykład jeśli chodzi o wielkie giełdy światowe, to tam tak naprawdę tam już ludzie prawie o niczym nie decydują. Tak naprawdę to są pewne algorytmy wprowadzane do systemów komputerowych, które powodują, że w danym momencie jest gwałtowna lawinowa wyprzedaż akcji, a w innym jest gwałtowne kupowanie, no bo tak system jest ustawiony. Zresztą nawet tam, można powiedzieć, dochodzi do masowych oszustw, bo istnieją systemy tak zwanego szybkiego reagowania, czyli są komputery, które szybciej działają od innych komputerów, w związku z tym zlecenia składane przez te komputery dają przewagę ułamków sekund przed innymi zleceniami, co powoduje, że ci, którzy mają zarobić na tym, zarabiają, a ci pozostali, którzy naiwnie wierzą, że tam zarobią, tracą. Więc ta wiedza często i ta nowoczesność technologiczna bardzo często służy po prostu do bardziej perfekcyjnych sposobów ograbiania innych z kasy, że tak powiem. I tutaj właśnie myślenie powinno stawiać ten wielki znak zapytania, czy im bardziej skomplikowana technika, tym trudniejsze do odkrycia oszustwa.
Czyli tak naprawdę podstawową rzeczą to jest czytanie. Czytanie ze zrozumieniem.
Myślę, że czytanie i zadawanie pytań, bo prawda, gdybyśmy dzisiaj zadali pytanie panu premierowi Tuskowi, właściwie po co on robi tą reformę z podniesieniem wieku emerytalnego do 67 lat? Po co? I gdyby ktoś chciał odpowiedzieć...
No to ja w jakimś stopniu wiem, dlatego, bo ja mu w Urzędzie Rady Ministrów zadawałem takie pytanie i nawet po części chyba szczerze odpowiedział, dlaczego.
No właśnie.
Bo on chce zrobić reformę, ona nie może być nadmiernie skomplikowana, dlatego, bo wtedy nie jest zrozumiała i musi być szybko przeprowadzona, dlatego, bo dyskusje nad nią powodują wątpliwości, a ona ma być przeprowadzona po prostu i trzeba mieć po 4 latach, po 5 właściwie, trzeba mieć jakąś przyzwoitą i porządną reformę, którą się zrobi, to raz, a poza tym z przyczyn ekonomicznych ona jest potrzebna, bo przynajmniej jakieś ponoć z tego wynikają oszczędności.
No właśnie, więc no ale to jeśli odpowiedzią... Tak, ale myślę, że tak zadane pytanie daje właśnie niestety nam bardzo smutną odpowiedź, że to nie jest na pewno po to, żeby nam było lżej.
On chce zrobić tą reformę. On uważa, że jeżeli jej nie przeprowadzi, to jego prestiż ucierpi. Wyłożył się na akta, wyłożył się na różnych sprawach związanych z wprowadzeniem Arłukowicza do Ministerstwa Zdrowia i nie może sobie pozwolić na to, żeby się wyłożyć na reformie emerytalnej.
Ja myślę, że się wyłoży, to jest tylko kwestia czasu, mianowicie jak Trybunał Konstytucyjny jednak orzeknie za rok, może za półtora, że ta ustawa jest niezgodna z konstytucją.
Ale chciałbym, żebyśmy na chwilę uciekli od wielkiej polityki, wrócili do tego, co ja dzisiaj robiłem, bo dzisiaj mamy taki ciekawy dzień.
Właściwie jesteśmy dzień po ogłoszeniu spokoju olimpijskiego. Szef największej partii opozycyjnej powiedział, że się, czyli Jarosław Kaczyński, że się wstrzymuje ze wszystkimi ważniejszymi protestami na czas igrzysk. Pan prezydent przypomniał, że on 2 maja też już apelował, żebyśmy, jak wszystkie cywilizowane, historyczne kraje, na czas olimpiady wszystkie właśnie włożyli do kieszeni. I ja zrobiłem własny taki eurospoko, wymyśliłem i chodziłem właśnie z tą książką Vademecum dla występujących z okazji, przypominając, że ona pochodzi z roku 80., wtedy, kiedy właściwie takich vademecum w zasadzie nikt poza Jerzym Wittlinem nie pisał. Oraz chodziłem zbierając podpisy osób występujących z okazji. I tu chcę ci powiedzieć, bo to może być dla ciebie zabawne. Udało mi się zdobyć 5 podpisów z okazji. Otóż pierwszy podpis z okazji w czasie konferencji prasowej uzyskałem u szefa OPZZ-u Jana Gusa, który wpisał mi się z okazji niewpuszczenia na obrady Senatu nad ustawą emerytalną. Drugi podpis z okazji pół godziny później udało mi się zdobyć u Ludwika Dorna, który wpisał mi się z okazji konferencji prasowej przypominającej, że Chorwacja wstępuje do Unii Europejskiej i będziemy musieli nad tym debatować w Sejmie i do tego jest potrzebna duża większość tak zwana. A wpisał się z okazji, że mało osób przyszło na bardzo ważną konferencję. Potem przypałętał się pan poseł Rozenek, który też mi się wpisał z okazji, że występuje razem z ruchem Palikota w obronie 22 tysięcy przedsiębiorców oszukanych przez ZUS, co w mediach się zupełnie nie przebija. A zaraz po nim wpadłem na agenta Tomka, który wpisał mi się z okazji, że się spotkaliśmy. No i na końcu pozostali taksówkarze. Taksówkarze, którzy przyjechali pod Sejm z okazji swojego protestu w pierwszy dzień po ogłoszeniu spokoju olimpijskiego z okazji Euro 2012 i obwinęli papierem toaletowym 5 drzew przed parlamentem. To i z okazji przypomniałem im wszystkim, co tutaj w tej książce jest. Mianowicie jest rozdział 5, wpisy do książki zażaleń.
Ja tak sobie wyobrażam, że dzisiejsze blogi w internecie tak naprawdę, i to należałoby internautom przypomnieć, to są nasze wpisy do książki zaszaleń, które były za PRL-u w sklepach, w różnych miejscach i można było się do nich wpisywać.
No zgadza. Tak jest. I wisiały na łańcuchu. Tak, nawet. Mhm.
I to wcale nie był zły pomysł.
Tak, tak. Tak, no niewiele ten świat wcale tak daleko nie odbiegł od różnych problemów.
Oczywiście wystartowaliśmy od historii ładu politycznego Francisa Fukuyamy, który jest grubą książką, więc umówimy się na rozmowę o niej dopiero wtedy, kiedy pan profesor, mam nadzieję, w piątek udzieli mi wywiadu.
Tak, jeszcze jestem przed lekturą. Dobrze, dobrze, ja jestem przed lekturą. Ja niestety mam do czytania Wojnę o pieniądz. Jestem już po pierwszym tomie i drugi kończę. Chińczyka Hong Song-bing, wybitny analityk chiński, który właściwie przedstawił też historię świata na bazie pieniądza, czyli co z okazji interesów, że tak powiem, zdarzyło się na świecie, a mówi o tym, że wojny, pokoje, spokoje i inne rzeczy.
A czy istnieje szansa w ogóle, żeby w czasach internetu sztukę czytania papierowej literatury, ale też i w postaci elektronicznych booków przywrócić do tego poziomu jak w przyszłości?
Myślę, że to wróci. Myślę, że to wróci. Myślę, że tak, że po jakiejś większej,
Czy ludzie będą odczuwali potrzebę, że tak powiem, mniej gier wojennych i klikania, a więcej pracy intelektualnej?
zwłaszcza, że myślę po jakimś większym krachu, czy po jakimś blackoucie większym, kiedy wysiądą żarówki, te telewizory i komputery, ludzie dojdą do wniosku, że jednak może warto wrócić do książki. Książka stanie się takim kawiorem, bym powiedział, naszej diety intelektualnej.
Myślę, że to dobry sposób, żeby zakończyć tą rozmowę. Dziękuję Państwu. Andrzej Budyk.
Janusz Szewczak, główny ekonomista SKOK. Dziękuję.